Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich. Witam w imieniu Stowarzyszenia Nowoczesny Senior, imienia Stowarzyszenia Inicjatywa Arka, w imieniu Rady Dzielnicy Witomino-Leśniczówka, w imieniu Spółdzielni Społecznej Arka. Jest to czwórka organizatorów, którzy wymyśliliśmy tą dzisiejszą imprezę, tą zabawę. Szanowni Państwo, serdecznie witam na pikniku pokoleń, bo tak nazwaliśmy tę imprezę, Wesoła Piłka. I po pierwsze mam zaszczyt poinformować, że nasza impreza ma honorowy patronat naszego prezydenta miasta Gdyni, pana Wojciecha Szczurka. Następnie przystąpię do powitania naszych gości. W imieniu, znaczy, w imieniu Urzędu Miasta, prezydenta naszego, pani Joanna Zielińska, przewodnicząca Rady Miasta. Proszę o powitanie.
Dzień dobry.
Serdecznie witamy panią Bożenę Zglińską, dyrektor naszego Centrum Aktywności Seniora. Bardzo proszę. Zaproszonym był również pan Marek Łucyk, dyrektor Gosiru. Mam nadzieję, że dojdzie jeszcze. Witamy również, aczkolwiek zginęli mi z horyzontu seniorzy, gwiazdy piłkarskie Arki. Jest, jesteśmy, serdecznie witamy. Witamy z panem Waldemarem Michalskim na czele. Witam przede wszystkim młodych sportowców, amatorów piłki nożnej w wieku szkoły podstawowej. Rozgrywki będą w dwóch grupach, ale szczegóły pan dyrektor Tomek Bobryk opowie za chwilę. Witam również seniorów naszych, zarówno z dzielnicy Witomino, Leśniczówka, Radiostacja z całej Gdyni. Będziemy licznie kibicować i w meczach będziemy Wam towarzyszyć w dzisiejszym dniu. E, oficjalnie poproszę o otwarcie i parę słów panią Joannę Zielińską.
Dzień dobry, ja może stanę tak, żeby widzieć wszystkich zawodników. Bardzo cieszę się, że mogę tutaj być z Państwem, że mogę być Z Wami. Zawodnicy są słusznego wzrostu, proszę Państwa. Myślę, że będą pokazywali wspaniałe umiejętności, że będą grali fair, że będzie to wspaniała zabawa, a wielki szacunek dla seniorów, że to seniorzy nowocześni, seniorzy organizują po raz kolejny, bo to nie po raz pierwszy już, imprezę dla dzieci. Odwrócony porządek, zawsze dzieci dla seniorów, a teraz po prostu wspaniała impreza, oczywiście niezastąpione Stowarzyszenie Inicjatywa Arka, Spółdzielnia Arka Społeczna, które, które to na naszych obiektach tu prezentują. Szanowni Państwo, to dla mnie wielki zaszczyt, że w imieniu prezydenta miasta, jako pełnomocnik prezydenta do spraw sportu, mogę wygłosić formułkę, że turniej Wesoła Piłka, kolejny turniej piłkarski jest otwarty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o parę słów również panią dyrektor Bożenę Zglińską, dyrektor Centrum Aktywności Seniora w naszej Gdyni.
Proszę Państwa, ja wiem, że emocje tutaj do zenitu już dosięgają, więc nie będę przedłużać. Dołączam się oczywiście do wszystkich słów pani Joanny Zielińskiej. Chcę tylko powiedzieć, że jestem dumna ze swoich seniorów, że po raz szósty potrafią swój czas oddać dla tych najmłodszych mieszkańców Gdyni. Mam nadzieję, że oni kiedyś odwdzięczą się, jak już będą mieli więcej czasu, właśnie tym młodszym pokoleniom. Tu spotkały się przynajmniej trzy pokolenia, jak nie cztery, więc tak trzymać. Gdynia przyjazna wszystkim mieszkańcom Gdyni, a senior gdyński jest wzorem dla innych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I szanowni, mili zarówno najmłodsi, jak i starsi, ostatni punkt rozpoczęcia. Poproszę pana dyrektora Tomka Bobryka o przedstawienie zarówno planu imprezy, regulaminu i organizacji imprezy. Proszę bardzo.
Dziękuję, witam Państwa, witam wszystkich serdecznie w imieniu gospodarzy, czyli Stowarzyszenia Inicjatywa Arka na tym obiekcie. I na początek uwaga dzieci, patrzymy w moją stronę, bo też chciałem sprawdzić obecność. Ich drużyny głośno y, okrzykiem potwierdzają swoją obecność. Czy są drużyny maluchy B S S szkółki? To za słabo. Jesteście? Dobrze. Pędzące szprotki. Dobrze, można też rękę do góry podnieść, jak są. Wilki morskie. Dobrze, to mniejsze kategorie. Petarda Gdynia jest? Dobrze. Drużyna Papy Smerfa. Jest?
Na trzy, cztery. Dobra, są, dobrze. Szybkie dorszyki. Też są, dobrze. I muminki z centrum Gdyni. Dobra, czyli wszyscy są w dzieciach młodszych, kategorie od zero do dwa. W zasadzie tak troszeczkę zmieniliśmy, zmieniliśmy, żeby było uczciwie na boisku i więcej emocji. Oklaski dla siedem drużyn od kibiców. Dobrze. I teraz lista obecności roczników starszych, czyli klas trzy, cztery aż do sześć szkoły podstawowej. Czy jest Puma Gdynia? Dobrze. Leśne Ludki? Dobra. Pazur Cielaka? Super. A i drużyna ta jest też fajna nazwa. Czy są ziomki spod Biedronki? Dobrze. To jest grupa A i grupa B. F C sześćdziesiąt cztery Dąbrowa. Jest. Heros Witomino. Jest. Szybkie strzały. Ok. I F C Orły. Czyli są wszyscy. Słuchajcie, tych, tych z was i tych z państwa chciałbym poinformować, którzy martwią się, że mamy opóźnienie. Otóż Arka Gdynia ma wszystko zawsze na czas. Tylko przesuniemy troszeczkę minimalnie organizację, czyli pamiątkowe zdjęcie z godziny jedenastej przesuniemy na tą godzinę i około jedenastej piętnaście wszystko nam się wyrówna do właściwych godzin. Czyli tak, trenerów, rodziców zostaj, prosimy, żeby pozostali na swoich miejscach, trenerów i gości honorowych z panią pełnomocnik prezydenta na czele. Zapraszamy pod nasz pamiątkowy plakat tutaj piknikowy i zrobimy pamiątkowe zdjęcie. A potem od razu na gry. Pierwszy mecz zagrają pędzące szprotki Muminki Centrum i ten y, kategoria młodsza gra tutaj bliżej lasu, a kategoria starsza gra na tamtym boisku. I tam pierwszy mecz rozegra, rozegrają Puma i Ziomki. I uwaga, uwaga dla wszystkich, dla dzieci i dla rodziców. Nie wnosimy żadnych opakowań plastikowych czy szklanych, czegokolwiek do jedzenia i do picia na teren boiska. Rodzice mogą tutaj kibicować, jest trybunka, już tam widać prawie zapełniona. A rodziców możemy zaprosić z młodszych drużyn na krzesełka, na parking, tam bliżej na boisko. Także zapraszamy teraz wszystkich do pamiątkowego zdjęcia.